Dzień dobry, witam Was, kochani widzowie, na kanale Sztuka Dialogu. Ja jestem Antoni Szopa, jestem uczniem klasy trzeciej w szkole CKZiU Ekonomik w Zielonej Górze, a ze mną jest pani dyrektor, wicedyrektor Renata Muszkieta-Stawczyk. Dzień dobry.
Polonista, dzień dobry.
<laughs> Polonistka, polonista bez feminatywów. Dzień dobry, pani dyrektor. Przede wszystkim dziękuję za podjęcie udziału w tej rozmowie. Jest to pierwsza tego typu rozmowa na tym kanale. Przede wszystkim zachęcam Was do polubienia tego materiału i do subskrypcji kanału, by zwiększyć wyświetlenia. Jak to się stało? Ile to już lat pani uczy?
Nie wiem, czy mam się przyznawać, ile lat uczę. Długo. To jest powyżej 30 lat pracy. Zaczynałam w zupełnie innych czasach, można by było powiedzieć. Dzisiaj dużo się w szkole zmieniło. Zmieniła się szkoła, zmienili się uczniowie, zmieniły się też czasy. Natomiast ja cały czas uważam, że jeśli chodzi o zawód nauczyciela, to jest on no, jak gdyby fundamentem naszego funkcjonowania i cały czas cieszę się tym zawodem, że mogę go wykonywać.
Rozwija przede wszystkim przyszłe pokolenia i na pewno po tylu latach pracy, tak jak powiedziała pani, że ponad 30, na pewno rozwinęła już pani parę pokoleń <laughs> młodych, może nie literatów, bo trochę niestety zanika to teraz, ale jakby cofnąć się te 30 lat wstecz. Co panią tak zachęciło, ta pasja do literatury, skąd to się pojawiło w pani?
Ja chyba jestem takim przykładem człowieka, który pasję literacką jednak trochę wziął z domu. No, dlatego mówię, dużo się zmieniło w naszych czasach. Zupełnie kiedyś funkcjonowaliśmy inaczej, bez tych wszystkich mediów. Bardziej byliśmy skoncentrowani właśnie na słowie, stąd czytanie książek. Ja od najmłodszych lat czytałam bardzo dużo i później jak gdyby naturalnie poszłam do szkoły. Szkoła we mnie też jednak rozwinęła chęć poznawania, czytania i to się tak wszystko później przez okres ogólniaka ułożyło, że jak gdyby naturalnie uznałam, że po ogólniaku to jest czas na studia akurat w tym kierunku, czyli polonistyka.
Czyli głównie z domu pani wyniosła, tak?
Dom i szkoła, o tak to bym powiedziała. Wydaje mi się, że to jest taki standard w przypadku mojego pokolenia, tak to bym widziała.
Dobrze, ale zawsze mnie to zastanawia, bo wiadomo, każdy ma nauczycieli, których lubi bardziej. Ja jako uczeń to mówię, każdy ma nauczycieli, których lubi bardziej, których lubi mniej. I jak ta perspektywa na pracę nauczyciela zmieniła się pod tym względem tego, właśnie wykonywania tego zawodu przez tak długo?
Ja już należę do tego grona nauczycieli, którzy rzeczywiście pracują w szkole najdłużej. Natomiast tak, no, wydaje mi się, że każdy nauczyciel ma takie podejście albo takie wrażenia, że zupełnie inaczej, kiedy przychodzisz do zawodu, zupełnie inaczej podchodzisz do wykonywania obowiązków nauczyciela. Myślę, że wraz z upływem czasu, ze zdobywaniem doświadczeń takich typowo pedagogicznych, bo żadna szkoła, żadna uczelnia nie uczy tego, żeby być nauczycielem. To po prostu jednak poznaje się również przez przede wszystkim praktykę i kontakt z młodym człowiekiem, a młody człowiek jest różny, 30 lat był inny niż teraz. Natomiast nauczyciel się zmienia, zawsze nauczyciel się zmienia, mówię, zyskuje chyba jednak z czasem na łagodności, na takim, bym powiedziała, postrzeganiu ucznia z wielu perspektyw. No i nauczyciel to jest taki zawód, to jest taki człowiek, który ciągle uczy się ludzi, uczy się człowieka, a uczy się dużo, bo młodzi się zmieniają, młodzi są różni, dlatego nauczyciel cały czas się rozwija. Właśnie przez tę znajomość, przez ten kontakt z młodym człowiekiem.
Tak, też przez te ponad 30 lat też dużo uczniów się na pewno przewinęło, więc ciężko by było się nie nauczyć czegoś od każdego. Każdy to nowa historia, setki, czy można nawet tysiące można powiedzieć, bo każdy rok to więcej uczniów w naszej szkole. Ale gdyby cofnąć się do wtedy, kiedy zaczynała Pani, albo kiedy podejmowała Pani decyzję o zostaniu nauczycielem, miała Pani coś innego w głowie, czy to była taka główna przesłanka, żeby zostać nauczycielem?
Ja skończyłam wyższą szkołę pedagogiczną. To wtedy tak się jeszcze nazywało, później dopiero przyszedł czas na połączenie uczelni i powstał Uniwersytet Zielonogórski, więc dla mnie jak gdyby naturalne, skoro wybrałam sobie taką uczelnię, wybrałam sobie taki kierunek, to ja byłam świadoma, że ja trafię do szkoły. A że byłam zawsze otwarta na drugiego człowieka, zawód nauczyciela rozwija obserwację bezwzględnie, to jak gdyby dla mnie to było naturalne, że ja przyjdę do szkoły, do zawodu i będę pracować w tym zawodzie tak długo, przepraszam za takie określenie, jak długo mnie to będzie bawić. Jak na razie cały czas mnie to jeszcze bawi.
Tak jak mówiłem, już po setkach, tysiącach uczniów, którzy się przewinęli pod Pani ręką, można tak powiedzieć potocznie. Ma Pani taki zestaw cech albo świadomość tego, na jakim etapie może Pani stwierdzić, że uczeń jest dojrzały? Bo na pewno ludzie dzielą się na niedojrzałych i niezależnie jest to od wieku, ale na pewno jest duża Rozdzielność pomiędzy uczniami, bo każdy jest inną osobą, ale czy jest taka jedna cecha, którą potrafi pani wybrać, żeby ocenić, czy uczeń jest dojrzały?
Nie, myślę, że nie ma czegoś takiego, że się ocenia ucznia, czy on jest dojrzały, czy nie jest dojrzały. Natomiast Antek, masz ze mną trzeci rok zajęć z kolei i wiesz doskonale, jak często ja używam określenia i przez wszystkie przypadki odmieniam słowo odpowiedzialność. Bo dla mnie ta odpowiedzialność jest jak gdyby kluczowa. Słyszycie wielokrotnie ode mnie, z czym ta odpowiedzialność się wiąże, co to jest odpowiedzialność, konsekwencja. Bardzo często używam tych określeń. Natomiast nigdy bym się chyba nie podjęła zdefiniowania ucznia w sensie takim, o, ten uczeń już jest dojrzały. Nie. Uczniem dojrzałym może być ktoś, kto ledwo rozpoczął naukę w szkole średniej i może być też tak, że uczniem niedojrzałym jest ten, który wychodzi ze szkoły.
Są i takie przypadki.
Jesteśmy tylko ludźmi, ale ja, wiesz doskonale też, bo też używam takiego sformułowania, dzielę ludzi praktycznie tylko w jeden sposób, na dobrych i na złych. Na pewno chciałabym, żeby uczniowie, którzy kończą ekonomik, byli po pierwsze odpowiedzialnymi ludźmi, dobrymi ludźmi, wyposażonymi w wiedzę i umiejętności, jakie szkoła może im dać, a reszta to już jest ich praca i pewnie łut szczęścia.
Okej, rozumiem. Czyli no nie chcę w kółko powtarzać, że od tych 30 lat, od tych 30 lat, ale na pewno ma pani, <laughs> na pewno ma pani jedną taką lekturę, którą uwielbia pani omawiać z uczniami. Jaka to jest, jeśli mogłaby nam pani zdradzić?
Nie mam takiej lektury.
Na pewno pani ma.
Nie mam takiej lektury. Pewnie bym skłamała, gdybym, nie wiem, powiedziała, że to jest, nie wiem, Potop albo trzecia część Dziadów. Nie, z mojego punktu widzenia, z każdą klasą, z którą pracuję, z każdą klasą, z którą mam do czynienia, z ludźmi, każda klasa jest przecież inna też, na to zwróćmy uwagę. Ten sam zestaw lektur wypada zupełnie inaczej. I na przykład z jedną klasą uwielbiam tak analizować trzecią część Dziadów, bo właściwie widzę, że uczniowie rozumieją, odczuwają, są pełni właśnie takiej wrażliwości patriotycznej. Natomiast z innym zespołem będę się fascynować, nie wiem, Zbrodnią i karą czy Lalką, do której mam, wiesz, doskonale duży sentyment, nie?
Tak, to wspominała pani, że dużo też na lekcjach, czego nie będziemy ukrywać, rozmawiamy o filmach. I często też pani ocenia filmy, chociażby po ostatniej gali oscarowej też rozmawialiśmy na kilku lekcjach a propos filmów.
Ma pani już swój jakiś ulubiony film, taki komfortowy film, który, nie wiem, zawsze pani włącza, jeśli, nie wiem, ma pani zły humor, coś takiego, albo żeby poprawić sobie, czy po prostu film, który najbardziej panią ciekawi?
Ja kocham filmy i tak jak powiedziałeś, często na temat tych filmów rozmawiamy, natomiast ja jestem dzieckiem Gwiezdnych Wojen, więc Gwiezdne Wojny będą zawsze tym filmem, czy tymi filmami, do których dokładnie, do których wracam już czasami z kolejnym pokoleniem, prawda, bo ja zaczynam jako dziecko oglądać te filmy, a później kolejne pokolenia w rodzinie ze mną te filmy oglądały i za każdym razem ja się czułam równie komfortowo jak za pierwszym razem i równie ciekawa tego filmu, chociaż ktoś powie, no jak można oglądać, nie wiem, 1573 raz i się z tym fascynować. Sprawia mi to przyjemność, sprawia mi to przyjemność olbrzymią. Natomiast drugim takim filmem z tych nowszych filmów, bo ja lubię tę konwencję, mam olbrzymi, olbrzymi, olbrzymi sentyment do Diuny. Bardzo. Obejrzałam jedynkę, obejrzałam dwójkę, niesamowicie mi się filmy podobały, szczególnie część pierwsza. Lubię, lubię, po prostu lubię.
Okej, rozumiem. To akurat trafiła pani na swojego, bo ja też jestem wychowany na Gwiezdnych Wojnach, także to ciekawe, bo tego akurat nie wiedziałem. No, ja bardziej gustuję, może w trochę bardziej zaawansowanym kinie, choć jak na 17-latka zaawansowane kino to może być trochę przesada, ale bardziej gustuję w filmach Quentina Tarantino i bardzo podoba mi się jego koncept kina i to, jak widzi filmy, ale to tak tylko napominając. Ale mówiąc o sadze, a co na przykład pani myśli o sequelach się pojawiają, w których wracają często do poprzednich czasów i na przykład ożywiają niektóre postacie, albo jak ja bynajmniej tak uważam, że Disney czasem niszczy na przykład tą trylogię swoim wchodzeniem aż za bardzo i czy nie uważa pani, że nie powinno to zostać takie nienaruszone, że to jest taka saga, która powinna być nienaruszona?
I tak i nie. Znaczy mi absolutnie to nie przeszkadza, że szuka się nowych rozwiązań, odwołując do tych korzeni, które tutaj zaistniały i znalazły swój początek w Gwiezdnych Wojnach. Natomiast na przykład część, która mnie bardzo zainteresowała i którą z wielką przyjemnością obejrzałam, to był Mandalorian, który też do Gwiezdnych Wojen nawiązuje. Wydaje mi się, że to... Nie, ja nawet nie umiem tego ocenić. Wydaje mi się, że ja to akceptuję. Może tak, nie będę tego oceniać, po prostu akceptuję. Jeżeli ktoś tworzy swoją nową wizję w oparciu o znane już fundamenty, Będę stała na stanowisku, że albo to do mnie trafi i będzie to coś, co mnie zainteresuje, co mi da na przykład kawałek dobrej rozrywki, albo po prostu uznam, że nie, że to jednak nie moja bajka.
Przechodząc od tematu filmów, wracając jeszcze do szkoły. A co pani myśli o nowych technologiach, które chociażby teraz, tak jak jest ChatGPT i tak dalej, sztuczna inteligencja, która pomaga wielu uczniom na pewno. Czy uważa to pani bardziej za coś dobrego, coś perspektywicznego, czy widzi w tym pani zagrożenie, że jednak może to oddalić uczniów od literatury, czy od samego brania, czerpania przyjemności na przykład z nauki?
Ja stoję na stanowisku, że każda technologia ma swoje dobre i złe oblicze. Tak, dzisiaj rozwiązania technologiczne są dla nas bardzo istotne, dają nam dużo swobody, dużo komfortu, ale będę jednak tą osobą, która będzie widzieć również, albo może nie widzieć, będę miała jakieś obawy z tym związane. Nie do końca też jestem w stanie zaufać tym technologiom. Dlaczego? Dlatego, że tu, jeśli rozmawiamy o szkole, rozmawiamy o uczniach, to myślę, że jednak za bardzo mogą te technologie spłycać ocenę uczniów.
Tak więc a propos sztucznych inteligencji, czyli rozumiem, że nie jest pani fanką, ale jest pani otwarta na zmianę. Rozumiem, wydaje mi się, że zdrowe podejście, bo też ja bynajmniej uważam, takie jest moje zdanie, że do wszystkiego trzeba podchodzić z głową i wszystko jest dla ludzi, tylko trzeba być odpowiedzialnym. A jeszcze podejmując temat uczniów i pracy z uczniami, taka rzecz, która sprawia pani satysfakcję, że wychodzi piąta klasa i czy to jest tylko na wzgląd wyników matury?
Zawsze takim momentem dla mnie bardzo, bardzo ważnym jest kolejny rok wypuszczenia maturzystów.
To jeszcze takie szybkie strzały na sam koniec. Mickiewicz czy Słowacki?
Słowacki.
Sienkiewicz czy Prus?
Nie wiem, o nie, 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 nie.
Za trudne?
I Sienkiewicz, i Prus. I Prus, i Sienkiewicz. Nie.
Ortografia czy gramatyka?
Ortografia.
Balladyna czy dziady?
Dziady.
Zdecydowanie. Pióro czy długopis?
Pióro, ale niestety długopis.
Okej. Książka czy e-book? Jest pani fanką czy nie?
Książka, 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 zapach, papier, to tworzy atmosferę.
Musi być papier. Poemat czy dramat?
Dramat.
Dramat zdecydowanie. Dobrze, dziękuję pani bardzo za rozmowę, dziękuję, że się pani jej podjęła. Ja dziękuję wam, drodzy widzowie, bardzo za oglądanie. Przypominam, żebyście subskrybowali ten kanał, polubili ten film, przekazali go gdzie tylko można i dziękuję, ja już się z panią żegnam.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.